A potem powiedział, że jest w medbayu.
Przykro, mi.
Ja mówiłem, że to ja wchodziłem do medbaya wtedy, tak? A nie, że
Nie, potem to powiedziałeś, jak
Nie
Dobra, na kogo głosujemy?
Nie wiem, ja najbardziej, mi najbardziej śmierdzi Mitrix ze względu na pierwszą rundę.
Na Mitrixa bym nie głosował.
Feedback to jest 100% jeden.
Naprawdę Mitrixa? No przykro mi wpadka, nie przebiłaś się, Bloody dostał darmowo wygraną. Dobra, jeżeli chodzi o Neurachta. No szkoda, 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 że Bloody dostaje taką darmową wygraną, no szkoda. Znaczy, dzisiaj rano na kwadratowej masakrze była bitwa. Ja i Blaszka zaczęliśmy bić cyferkowego. Cyferkowy uciekł. Zalogował się Neuracht. A ja napisałem do Kuby. Kuba, czy nam pomożesz? Bo Kuba oferował wcześniej pomoc. No i Kuba do nas przyszedł. Kuba nam pomógł. O, czekajcie, bo teraz...
Dobra, łatwo, co? Ale łatwo.
Wpadka, ładnie napisałaś, ale jak już piszesz sasy, no to musisz jeszcze je krzyczeć, bo zostały one zignorowane.
Ja zagłosowałem na Firdraga.
Kto to jest Rama? Kto to jest Rama?
Ej, Mitrix, ja nie zgubiłem się w faktach, tak jak powiedziałem.
Kim jest Rama?
Ktoś chyba zlikował, bo...
Kto zlikował?
Rama.
Rama? No to nie.
To drama jakaś.
Niezła drama.
Może randomowo ktoś pisał krótko.
Kegi, dziękuję ci za premika. Halo, jeszcze jednej osoby nie ma.
Że mnie tam nie było.
No tak, ale kafeteria i właśnie storage były w tym samym czasie zamknięte.
A Mandzio, ty tak się wtedy podłożyłeś, wszedłeś tak niewinnie do tego elektryka.
Myślałem, że wpadkę zabiłeś, to znaczy, no ja ci powiem, Bloody, szczerze, zapisałem ciebie i Firdraga jako podejrzanych, jeszcze ustaliliśmy, że ty jesteś bardziej podejrzany, oni wotują Mitrixa, zatem no Pepe Hands, Pepe Hands.
Bloody był właśnie...
Kim jest Rama?
Elektryku i widział Mandzia.
Nie wiem, Rama bardzo chce dołączyć.
Kto nie wbija? Guzik. No bardziej, no ciekawy jestem, który z was zniknął.
Kurczę, nie wiem, jest strasznie jak PPG gram, ale ta mapa też jest taka.
No.
Mapa.
Ja podejrzewam wpadka w stinki z likowaniem.
Dobra, czacik. Kontynuuję dalej moją historię na temat kwadratowej masakry. I sprawa wygląda następująco, że my wbijamy do Netheru i chcemy ich znaleźć, ich nie ma nigdzie w Netherze, zaczęliśmy szukać drugiego bastionu, a tutaj nagle chłopy się okazuje, że kampią przed naszym portalem, Neuracht i Cyferkowy. To się rzuciliśmy na nich, w sumie Neurachta wyjaśniliśmy bez żadnego problemu, Cyferkowy zdążył uciec. No i co? Mamy łupy, zanosimy do bazy. Oczywiście od nich się już coś loguje, chcą się bić, co nie, i że no, bijemy się. Takie po co mamy się bić? Mieliśmy przewagę, zabiliśmy, dostaliśmy tego, itemy, więc po co mamy się bić?
Mi, jaki ty Był?
I zaraz dokończę.
Zrobiłem pobieranko i poszedłem w dół do 2.
No to czy nie, coś się nie zgadza, bo ja cię jeszcze przed chwilą widziałem przy... No to musiałeś rąbnąć Remka w takim razie, bo Remek generalnie jest na Weaponsach. Ja jeszcze chwilę wcześniej widzę, znaczy może nie rąbnął, ale w każdym razie sus lekki, bo ja go przed chwilą widzę.
Kill na Remku musi być sprzed 7 sekund, ponieważ ja wybiegałem dopiero co z Weaponsów i nikogo tam nie było.
No i a ja przed chwilą jeszcze, kiedy byłem właśnie na downloadzie, to widziałem koło mnie guzika i nagle on mówi, że biegł do O2, a po drodze ja mijam Remka teraz.
No,
A w tym momencie gdzie jesteś, guzik?
Wchodzę do O2.
Zostawiłem cię ten, jak tam robiłeś chyba liście, tak?
No tak, nie liście, tylko tam spuszczenie tego z śmieci.
No.
No i zostawiłeś mnie. I ja to spuściłem te śmieci, no i zaraz potem pobiegłem do Weaponsów, znajduję Remka.
Tak. Tak, no Remek był przy Weaponsach. No i poszedłem w dół, no i vote.
A czy ktoś wie, gdzie mogła wpadka zginąć?
No dobra,
To może to był
Właśnie chciałem się spytać,
może mógł być to być, nie wiem,
Vent.
Pewnie wpadka.
Mógł być vent.
Nie wiem, ja przed chwilą kogoś mijałem, jak ktoś wybiegał ze światła.
Znaczy, a nie, to nie ze światła nie, ale dzień dobry byliśmy
Wpadka, początek rundy
W elektryku ja jestem obecnie.
Więc kamery...
Dobra, lokacja końcowa, Mandzio.
Przy elektryku biegnę na lower engine.
A, to Mandzio był, dobra. To ty biegłeś ze mną od storage'a.
Dobra, Kuki.
Dobra.
Ja jestem na nawigacji, ja właśnie nie widziałem ani Bladiego, ani Guzika, ja tylko w Weaponsach widziałem Mandzia.
ja Do Weaponsów tylko wszedłem. Mitrix.
Wyjście Medbaya.
Okej, Fizowaty.
Elektryk.
Dobra, Firdrak.
Komunikacja.
Junior.
Wchodzę do elektryka.
Wchodzisz do elektryka. Guzik, kiedy konkretnie, gdzie jesteś teraz?
No wchodzę do O2, co nie? Wchodzę jakby.
Mhm.
To może być w takim razie ja, Kuki albo ty.
No, nawet jeszcze Mandzio, bo mówisz, że nie
jeszcze mógł...
No i no tak,
chyba, że ktoś, no, ktoś swentował.
Osoby z elektryka też podejrzane na drugi kill.
Dobra. Nikogo niestety nie mam. No i kontynuując. I generalnie z gildią teraz Born wygląda to tak, moim zdaniem, że się podkładają oni jak totalne pajace, tracą sety, tracą itemy, dają się zabijać. Jedyne co robią, to płaczą, że zginęli, ponieważ mieliśmy przewagę liczebną. A to jest po prostu kwestia tego, że to jest wojna. Tutaj nie chodzi o honorową walkę 2 na 2 ustawki, tylko chodzi o to, że kto więcej pozabija i kto sobie pozdobywa itemy, ten ma lepiej i tyle. Idą na nas bez mózgu, zostają wyjaśniani jak totalne bobasy, a później płaczą, że widzowie ich hejtują. No hejtują ich, no bo kurde, jak można być fanem Bornu XD? No nie da się. Fasmofobia była okej, nie byłem największym fanem na świecie, ale generalnie była spoko. Jak będą grać chłopy, to możliwe, że do nich dołączę. Czekajcie, czy ja miałem report? Nie, wydawało mi się, że miałem report przez sekundę. To znaczy, moim zdaniem, o rzetelności Gildii Bornu mówi to, że nawet Citrox przeszedł do... Uwaga! Aha. Siema, czarny. Czekaj, co ty tutaj chciałeś zrobić? Skąd on do mnie przyszedł? Citrox przeszedł, moi drodzy, do dzików. Ogarniacie to? Lider gildii. Born. Do dzików przeszedł. Pogo.